Dobre imię, bogactwo, jakieś urazy i nieprzebaczenie, jakieś sytuacje z przeszłości, dziesięć złotych, a może milion, zdrowie, rower, pasja, rodzina, ukochana osoba, jakaś relacja. Wszystko może stać się takim bogactwem, które zaczyna być dla mnie najważniejsze. Myślę, że kluczem do odczytania tego trudnego, wbrew pozorom, fragmentu z dzisiejszej Ewangelii jest to, to zdanie, kiedy Pan Jezus mówi: tylko Bóg jest dobry. Myślę, że to zdanie jest kluczem dlatego, że ono pokazuje, że jeśli Bóg przestaje być dla mnie dobrem, najwyższym dobrem, jeśli Bóg przestaje być dla mnie kimś, na kim buduję wszystko, to wtedy bardzo łatwo wskakuje w jego miejsce cokolwiek innego. Paradoksalnie to może być również moja pobożność, to może być również moja obrona wiary, wartości. To może być wszystko. I tak sobie myślę, że dzisiaj warto nie tyle szukać problemów w sobie, ale jakby zobaczyć, jak przeżywamy różne rzeczy, różne sprawy, relacje, nawet te, które wydaje się, że robimy dla Pana Boga. Bóg to jest ktoś, albo inaczej, to, co mnie łączy z Panem Bogiem, to jest coś bardzo delikatnego, coś bardzo subtelnego, coś, co można wbrew pozorom bardzo łatwo stracić. Bo tu nie chodzi o jakieś moje deklaracje, czy jakieś ubrania, które na siebie założę, czy jakieś, nie wiem, instytucje, za którymi się schowam. Tu naprawdę nie chodzi o żadne wielkie rzeczy, tylko tu chodzi o to, że ta relacja z Nim jest, ja to tak sobie widzę, oparta na jakiejś takiej cienkiej nitce, która jest bardzo łatwo do zerwania. A więc chodzi o, w życiu duchowym o ostrożność, o to, żeby rzeczywiście cały czas czuwać, cały czas rozeznawać, cały czas być kimś, kto w taki dobry sposób nie jest pewny siebie. To nie chodzi o to, że was namawiam do tego, żeby, nie wiem, nasze życie traciło wartość, tylko chodzi mi o to, że właśnie, że chcę być czujny w tej relacji, chcę być ostrożny, chcę być delikatny, żeby tego nie zerwać. I znowu, nie dlatego, że Bóg jest kimś, kto się obraża, tylko ja jestem kimś, kto jest słoniem w porcelanie. Tak? Dobrze mówię? W składzie porcelany. A więc myślę, że, że warto, jakby to jest jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę w tej Ewangelii. Druga jest związana z tym smutkiem. Wczoraj, kiedy odprawiałem nabożeństwo majowe, zawsze sobie w trakcie litanii Biorę zawsze jakąś książkę, a potem w trakcie litanii jakby doprocesowuję dla samego siebie, co chcę przeczytać ludziom na tak zwanej czytance. I wziąłem jedną ze swoich książek, której dawno nie otwierałem i, i wypadła mi tam taka, y, taka karteczka zwykła. I słuchajcie, na tej karteczce jest napisane coś takiego. Nie idzie o to, że boimy się nieznanego, bo nie możesz bać się czegoś, czego nie znasz. Nikt się nie boi nieznanego. To, czego się obawiamy, to utrata znanego. I może tak rzeczywiście jest, że, że w nas jest taki lęk przed tym, co mogłoby być, czyli włącza się nam gdybanie i boimy się, przynajmniej tak w pierwszym rzucie, właśnie tego, co sobie wyobrażamy, jakby nasze życie miało wyglądać, gdybym zostawił, nie wiem, ten rodzaj pobożności, tą zadrę w sercu, gdybym przebaczył, gdybym przestał się nad sobą użalać, czyli to, co mówiłem na początku, gdybym stracił te swoje dziesięć złotych albo ten milion, że nam się wydaje, że my się boimy tego, co będzie, kiedy właśnie to zostawimy. Tymczasem y, chodzi o coś całkiem innego i może właśnie warto jakby dzisiaj nad tym podumać, co tak naprawdę mnie zasmuca, co tak naprawdę sprawia, że staję się człowiekiem smutnym. I y, ta Ewangelia naprawdę jakby no, każe mi, nakazuje mi wręcz y, być człowiekiem, który naprawdę przychodzi y, z taką bezinteresowność do Jezusa. Ale nie dlatego, że Jezus tego wymaga, tylko że zobaczcie, co się dzieje. Kiedy ja się staję coraz bardziej bezinteresowny wobec Pana Boga, tym bardziej staję się szczery wobec siebie, tym bardziej potrzebuję Jezusa, tym bardziej zaczynam budować na Nim. To nie Jezus mi cokolwiek zabrania, to nie Jezus mi cokolwiek zabiera, tylko Jezus stwarza taki rodzaj relacji, w którym ja chcę, powinienem być coraz bardziej wolny przed Nim. Ale naprawdę tu nie chodzi o warunki, tylko tu chodzi o to, co jest w mojej głowie. Miłość taka jest, że miłość się nie rozpycha, ona nie nakazuje, nie krzyczy, ale z drugiej strony domaga się tego, żeby robić dla niej coraz więcej przestrzeni. A tę przestrzeń można wypełnić pozornie tak naprawdę wszystkim, również wizją, swoją wizją Pana Boga. Więc jest nad czym dzisiaj dumać. Popatrzcie, popatrzmy na to, co jest naszym bogactwem. Ale nie idźmy w oczywistości, tylko zobaczmy i pogrzebajmy, pogrzebmy W tym, co wydaje się wcale nie takie oczywiste. Tak jak powiedziałem, to może być również nasza pobożność. Ten rodzaj wizji Pana Boga, którą nosimy, o który walczymy od lat. Ja mam świadomość tego, że od jakiegoś długiego czasu już mówię o pewnym sposobie na przeżywanie Pana Boga. Być może, nie wiem, być może to też jest moje bogactwo, z którym trudno mi się rozstać, bo to mi daje poczucie tego, że yy, bączek, że, yy, no, że nie wiem, że jestem lepszy od innych, że lepiej wierzę w Pana Boga, nie wiem, ale myślę, że jakby warto zobaczyć, co nim może być i wcale to nie jest oczywiste. Jeszcze raz to przeczytam. Nie idzie o to, że boimy się nieznanego. Nie możesz bać się czegoś, czego nie znasz. Nikt się nie boi nieznanego. To, czego się obawiamy, to utrata znanego. Utrata znanego. Tylko Bóg jest dobry. I warto o tym pamiętać. To nie znaczy, że ludzie nie są dobrzy, ale to znaczy, że ta dobroć bierze się z dobroci Pana Boga. W ogóle się nie przywitałem dzisiaj, więc dzień dobry i zaraz mówię do widzenia. Trzymajcie się i dziękuję za całe dobro, którym mnie obdarzacie, którym się ze mną y, dzielicie. Dzięki.